Wiceprezydent krytycznie odnosi się do zapowiadanych przez rząd zmian w edukacji. Powiemy o rozegranym w weekend międzynarodowym turnieju tańca. Będzie także o nowym zakładzie produkcyjnym firmy QFG w Pionkach. Monika Stańkowska, witam i zapraszam na poniedziałkowe wydanie dziennika. Wiceprezydent Radomia krytycznie odnosi się do zaproponowanej w piątek reformy oświaty, która będzie przeprowadzana od przyszłego roku. Zdaniem Karola Semika to rewolucja, na której stracą wszyscy – uczniowie, rodzice i nauczyciele.
Po piątkowej konferencji prasowej minister Edukacji Narodowej wiemy, że od przyszłego roku uczniów, rodziców oraz nauczycieli czeka reforma edukacji. Gimnazja mają być wygaszane. Po latach powrócić mają m.in. ośmioklasowe podstawówki czy czteroletnie licea. Wszyscy stracą na tych zmianach, twierdzi wiceprezydent Radomia.
Tak głęboka zmiana, wręcz rewolucyjna, będzie powodowała, że zostanie zachwiana równowaga systemu kształcenia. Ona się dopiero pokaże jako stabilna, podobnie jak było przy wprowadzaniu gimnazjów po kilkunastu latach.
Dlatego zdaniem wiceprezydenta cierpliwość rodziców będzie miała przy zmianach istotne znaczenie. Karol Semik uważa, że rewolucja w edukacji poniesie za sobą koszty.
W tej chwili trudno szacować koszty, bo to będzie związane z tym, jaki będzie projekt przekształcania szkół, łączenia i tak dalej. Natomiast te koszty można by było na pewno przeznaczyć na coś, co byłoby bezpośrednio skierowane do ucznia, na poprawę jakości zajęć pozalekcyjnych, na poprawę nauczania matematyki lub doposażenia szkół.
Zmiany będą odczuwalne, ale w takim mieście jak Radom mają być łagodniejsze.
My jesteśmy po pierwsze bardzo dużym miastem, a po drugie jesteśmy miastem na prawach powiatu. Czyli jesteśmy organem prowadzącym również dla szkół ponadgimnazjalnych, co pozwala nam całościowo dokonywać zmiany. Tak nie będzie już w przypadku miast czy gmin wiejskich, które prowadzą tylko i wyłącznie szkoły podstawowe i gimnazja.
Konsultacje społeczne dotyczące zmian prowadzone będą do 16 października.
Będą to konsultacje w czasie operacji pacjenta i tutaj musimy uważać, żeby ten pacjent całą tę operację przeszedł dobrze.
Zmiany w szkolnictwie mają zakończyć się w 2022 roku.
Co prawda wolność za sprawą 40. rocznicy wydarzeń radomskich huczni świętowaliśmy w czerwcu, ale to właśnie do czerwca 76 nawiązywał rozegrany w ostatni weekend turniej Freedom Dance Cup Radom 2016. Telewizja Zebrra była patronem medialnym tej dwudniowej imprezy.
Freedom Dance Cup w Radomiu po raz pierwszy, Puchar Świata w standardzie, ale również Festiwal Tańca.
Freedom Dance, bo to impreza taneczna, która wprost nawiązuje do 40. rocznicy Radomskiego Czerwca. Taniec Wolności, Puchar Wolności, a Radom dziś stał się światową stolicą tańca. No przesadzam, ale oczywiście wielka impreza taneczna w Radomiu i cieszę się, że takimi wydarzeniami możemy podtrzymywać te radomskie tradycje tańca, które narodziły się na początku lat 90., formacja Akant, wiele międzynarodowych sukcesów, a teraz próbujemy to odbudowywać.
Ma 8000 m2 powierzchni, a jego budowa trwała nieco ponad rok. W Pionkach został otwarty nowy zakład firmy QFG, która zajmuje się produkcją wyrobów z mięsa drobiowego, wieprzowego i wołowego. Dzięki nowej hali produkcyjnej firma ma szansę na rozwój i podbój nowych rynków.
QFG zajmuje się produkcją tzw. wygodnej żywności, czyli takiej, która na przykład po podgrzaniu nadaje się od razu do spożycia.
Do tej pory produkowaliśmy już 7 na 24, tak, więc już zakłady więcej nie dawały niestety rady, a zapotrzebowanie na nasze produkty jest bardzo dobre. Klienci dobrze nas postrzegają, jesteśmy dobrzy i technologicznie, i jakościowo i na pewno nie zdobywamy nowych klientów niską ceną, tylko dość wysoką. Przyrównujemy się do zakładów angielskich, francuskich, niemieckich.
Aby dalej się rozwijać, zarząd QFG zdecydował się na budowę trzeciego zakładu, który w piątek został uroczyście otworzony w Pionkach. Okazuje się, że z roku na rok rośnie liczba osób, które chętnie korzystają z gotowych produktów mięsnych.
Życie przyspiesza, każdy chce więcej poświęcić na hobby, na pracę. Już nie ma, kobiety już nie siedzą w domu, nie gotują, więc wychodzą pracować, więc potrzeba produktów tak zwanych już przygotowanych, półproduktów, na których można ugotować smaczny, zdrowy posiłek.
Firma QFG planuje już kolejne inwestycje.
Tu na terenie Pionek planujemy kilka jeszcze innych inwestycji. Tutaj z tyłu za Państwem mamy ładny teren, projektujemy w tym momencie halę 9000 metrów następną. Mam nadzieję, że budowa ruszy w następnym roku. Już w tym momencie uruchomiliśmy budowę po prawej stronie, jak Państwo wjeżdżali, mieszalni pasz. Będzie taka mieszalnia o dużej wydajności 45 tysięcy ton. Mieszalnia służy potrzebom naszych ferm kurzych, które są dookoła, w promieniu 100 km dookoła Radomia.
Produkty firmy QFG trafiają już na polskie, ale również zagraniczne stoły. Z artykułów spożywczych QFG korzysta m.in. IKEA.
W sobotę kolejną walkę stoczył radomski pięściarz Michał Cieślak. Zawodnik RKB Boxing Radom w trójmiejskiej Ergo Arenie pewnie pokonał Rumuna Juliana Ilię. To 14. zwycięstwo Cieślaka na zawodowym ringu, w tym 10. przez nokaut.
Radomianin od samego początku był faworytem tego starcia. Wszystko rozstrzygnęło się w drugiej rundzie, kiedy Cieślak trzykrotnie posłał na deski Ilię. Rumun co prawda za każdym razem się podnosił, ale po ostatnim nokaucie z jego narożnika poleciał biały ręcznik, co w środowisku bokserskim oznacza poddanie walki. Kolejną walkę radomski pięściarz stoczy już 5 listopada. Wtedy to na gali Polsat Boxing Night w Krakowie zmierzy się z Ukraińcem Ismailem Silachem.
Już w najbliższą niedzielę czar operetki i musicalu, czyli koncert z okazji jubileuszu 25-lecia istnienia Zakładów Automatyki Kombud S.A. Wystąpią m.in. Izabela Kniaź, Albert Memeti oraz Radomska Orkiestra Kameralna. Na koncert zapraszają Anna Szczygielska z Zakładów Automatyki Kombud oraz Maciej Żółtowski, dyrektor Radomskiej Orkiestry Kameralnej.
Drodzy Państwo, stoimy właśnie przed Urzędem Miasta, gdzie już 25 września o godzinie 18 odbędzie się wielki, otwarty plenerowy koncert Czar Operetki Musicalu. To niezwykłe wydarzenie odbędzie się z okazji jubileuszu 25-lecia Zakładów Automatyki Kombud w Radomiu. Nasza firma towarzyszy Państwu na co dzień w podróżach pociągiem. Tym razem mamy zaszczyt zaprosić Państwa do niesamowitej, emocjonalnej podróży do krainy musicalu i operetki.
A musicale operetki to fragmenty takich przebojów jak musical Leonarda Bernsteina West Side Story, Lloyd Webbera Upiór w operze, operetki Johanna Straussa, Baron Cygański, a także niezapomniane przeboje, czyli pieśni neapolitańskie. Wszystko to w wykonaniu duetu solistów Albert Memeti i Izabela Kniaź i Radomskiej Orkiestry Kameralnej.
Serdecznie zapraszamy.
Na koniec tego wydania mamy zaproszenie do obejrzenia raportu piłkarskiego, a w nim analiza niedzielnego spotkania Radomiaka Radom z Polonią Bytom oraz Centrum Radom z Rogowcem Jedlińsk.
Zapraszamy na raport piłkarski telewizji Zebrra. W tym wydaniu przeanalizowaliśmy wygrany mecz Radomiaka Radom z Polonią Bytom. Oprócz tego byliśmy na pojedynku Centrum Radom z Drogowcem Jedlińsk. Dodatkowo wspominamy o meczach Broni Radom oraz Pilicy Białobrzegi. Zapraszamy.
Witajcie kochani, z tej strony Bliźniaczki Sky Twins. Zapraszamy na raport piłkarski Zebrra TV.
I tym zaproszeniem kończymy to wydanie dziennika. Przed nami jeszcze sport i prognoza pogody. Do zobaczenia.
W niedzielny wieczór Radomiak Radom pokonał Polonię Bytom 1-0 w meczu dziewiątej kolejki drugiej ligi. Bramkę na wagę 3 punktów zdobył Kamil Cupriak. Kolejne spotkanie Zielonych już w sobotę. Rywalem zespołu Wernera Liczki będzie lider Odra Opole. Koniec zwycięskiej passy Broni Radom. Podopieczni Dariusza Różańskiego w lokalnych derbach zremisowali bezbramkowo z Energią Kozienice. W sobotę przy ulicy Narutowicza ekipa z Plant zmierzy się z klubem sportowym Raszyn. W weekend Rosa Radom wzięła udział w towarzyskim turnieju w Warce, gdzie zajęła trzecie miejsce. Podopieczni Piotra Kardasia pokonali Trefl Sopot 87-72 i zaliczyli dwie porażki z BM Slam Stal Ostrów Wielkopolski 70-72 i MKS Dąbrowa Górnicza 59-71. Mecze sparingowe przed nowym sezonem rozgrywali też siatkarze Cerrad Czarnych Radom, którzy wzięli udział w turnieju o Puchar Burmistrza Miasta Kobyłka. Siatkarze Roberta Prygla obydwa swoje spotkania niestety przegrali z Asseco Resovią Rzeszów 0-3 i z Onico AZS Politechniką Warszawa 2-3. Gładkie zwycięstwo piłkarzy ręcznych klubu sportowego Uniwersytet Radom. Podopieczni Mariusza Greli przed własną publicznością rozbili AZS AWF Politechnikę Warszawa 34-16. Sukces juniorów Radomskiego Klubu Tenisowego Return Radom. Zespół w składzie Konrad Fryze, Aleksander Sadal, Jakub Kozioł, Marcin Skowroński i Jan Malmon pod wodzą trenera Piotra Lachowicza zajął trzecie miejsce na drużynowych Mistrzostwach Polski.
Odkryj słoneczną stronę segregacji odpadów.
Segreguj śmieci, pokaż ekoklasę, zachowaj kasę.
Codziennie tysiące Polaków potrzebuje krwi. Ale krwi nie można wyprodukować. Można tylko liczyć na ludzi szlachetnych i honorowych. Chwyć czerwoną nitkę. To proste i bezpieczne.
Łączy nas krew, która ratuje życie.
We wtorek w Radomiu częściowo słonecznie, na termometrach 17 stopni. W środę przejściowe zachmurzenie, ciśnienie będzie rosnąć. W czwartek możemy spodziewać się przelotnych opadów deszczu, a termometry wskażą 15 stopni.